Siemano, witam wszystkich. Siemano ludu rowerowo-motorowy. Dzisiaj właśnie się wybrałem. Wybieramy się. To będzie wyprawa. Jadę ja, Michał Górka i Michał z Saskiej Kępy. Więc na filmach już go widzieliście. A więc dzisiaj wyprawa rowerowa. Dzisiaj jedziemy, nie wiem, zaraz będziemy trasy wybierać, no ale wszystkiego zaraz się dowiecie, gdzie i co. Coś czuję, że dzisiaj będzie fajny dzień. Pogoda dopisuje. Jest idealna, idealna. No, a więc... jeszcze jedno. Nie jeździłem z miesiąc, może półtora rowerem i bardzo dziwnie się czuję na nim. Kurna, jakiś taki, powiedzmy, krótki ten rower, a nie ma lusterek. Przyzwyczaiłem się na skuterze jeździć i powiem szczerze, teraz kurna muszę troszeczkę się przyzwyczajać. Powiem pod koniec wyprawy, czy w ogóle się przyzwyczaiłem do tego, tak? Więc no na pewno pierwsze jakieś kilometry będzie takie odczucie dziwne. To tak zazwyczaj jest. No dobra, to jedziemy na Saską Kępę. <laughs> Motobanda. <laughs> Kurwa. Siema. Cześć.
Przybyłem właśnie dopiero.
Siema, pakier, kurwa. Boże.
Zimno jak.
Panowie, zimno?
No właśnie.
Co to jest? To na pewno nie ma
Trzeba się
No to jest właśnie Michał, bloger, vloger.
sensu. Górka. Ja się zastanawiam,
Proszę lubić i szanować. A to jest drugi Michał.
czy tu...
Nie górka.
Ten Michał lubi ciężary, lubi pakować
Tak, lubił.
Ja też mam taką koszulkę.
i jeździ, i lubi jeździć Boltem. O.
Nie, nie lubi.
Jak to nie lubię?
Musi, kurwa.
Tak, o, już w częściach. O, widzę, że nowy rower, kurna.
No musi. Jaki nowy? Z 2006 roku.
Solidny. Co ty opowiadasz?
Mój wyprawowy rower.
Autor. O kurwa.
Ukochany. O, tylko nowy amortyzator.
No, faktycznie.
Sprzed roku.
Nie no, zajebisty.
Fajny rowerek.
To trasę dzisiaj projektuję.
Tak.
Ty? Wiesz, gdzie jedziemy, czy nie?
Posłuchajcie, a gdzie jedziemy w ogóle?
Właśnie to jest pytanie. Nie wiem.
100 km dacie radę?
Nie.
Fort Modlin. Posłuchaj,
Nie,
Modlin to ja przyjechałem stamtąd.
na Fort...
nie w tą stronę.
Nie, nie, nie. W drugą.
Jedziemy na tą górę Kalwarię.
Co, Góra Kalwaria?
Modlin to jest koło mnie.
No.
Nie, albo...
No to Góra Kalwaria, posłuchajcie, mam propozycję albo Wisłą,
No Wisłą.
Albo otwór.
albo jedziemy przez Wilanów i ten, Konstancina Jeziorna, tam wiesz.
To można zrobić kółko, a Wisłą wrócić.
No ja to tam znam, bo tam już jeździłem.
O, proszę bardzo, proszę bardzo, kurna, pomysłowy facet. I to ja rozumiem.
Ale że jak? Do góry Kalwarii i na drugą stronę Wisły?
Nie, tą samą, tylko raz przy Wiśle, raz przez
Nie, tą samą stroną, tylko że Wisłą wrócimy. Ty, zajebiście.
A w tamtą stronę czym?
Konstancin.
Przez Konstancin, ale nie tą ulicą główną.
Tak, nie.
To przy Wilanowie.
Tam do Góry Kalwarii, wiesz co?
No, to...
Tam się kawałek jedzie tylko, kurwa, lasem.
Nie. Nie, bo ja... No bo tamtędy się do Puław jedzie.
No. No i...
Muszę zadbać, bo ja w ogóle 3 razy tylko w tym roku jechałem na rowerze.
Ty wiesz, że ja w ogóle nie smarowałem <laughs> jeszcze od nowości swój łańcuch?
To jak to?
No tak.
To jak ty jeździsz?
No tak, normalnie, nie jeżdżę w ogóle.
To ciężko.
<laughs> Czyli ja w ogóle, tak, ja w ogóle nie jeżdżę.
A, od nowości łańcuch. Myślałem, że nigdy nie smarowałeś. Jak kupiłeś nowy.
No dobra, ja wiesz co, ja skorzystam zaraz, ten, nasmaruję. Wezmę od ciebie smar. No dobra, to my się zbieramy. O, kurwa, masz inny rower, stary.
A jak? Specjalny na wyprawę.
O kurwa, proszę bardzo.
Pożyczony. <laughs>
Tak.
No dobra, to jedziemy do Góry Kalwarii przez Konstancina Jeziorna, potem zawracamy i tą samą stroną, czyli prawą stroną jedziemy. Dobrze mówię?
Lewą. Lewą.
Lewą stroną.
Lewą stroną Wisły, tylko że bliżej Wisły.
Boże, kurwa, nową Toyotkę już obiję.
Bliżej Wisły.
Mhm. Czyli lewym brzegiem normalnie jedziemy i wracamy.
Ja później wgrałem z zegarka mapę i prześlę, to sobie wrzucisz, a ty też masz.
Tak jakby. Mhm. Ja mam tutaj w Wacho. On od razu na Stravę wrzuca, ale ja ciebie odznaczę. Ty jesteś na Stravie?
Nie.
Nie jesteś.
Powiedziałeś z zegarka.
Ta, no tego do biegania.
No dobra, to ruszamy.
Tam cukierka, tak i ten.
Nie!
Będziemy zaraz nagrywać.
Wrzucasz
Proszę bardzo, proszę Państwa. Teraz Michał Górka zdobywa prowadzenie.
w peletonie. Peleton!
Peleton leci na górę Kalwarii. Michał Górka.
Grupa pościgowa.
Proszę Państwa, Michał Górka <laughs> objął prowadzenie.
Wiesz!
On tak zwany kurwa uciekinier w grupie. W prawo! Sabakiem. <laughs>
Tu elektryczkiem ją tylko nadusił. Monetkę.
Jak z Bieszczady. Pod górka z Bieszczad, pod górę.
No właśnie.
Sławek jest cięższy, więc mu trudniej podjeżdżać pod górę.
Te.
Ja jestem lekki.
Proszę bardzo, lekki kolarz znowu objął prowadzenie. Cięższa artyleria zostaje z tyłu. Proszę Państwa,
Amatorzy z tyłu.
<laughs> a teraz jedziemy na góry. Uchylenie, no tak na moje oko, no około, no 10, 10, 11.
Przegiąłem z tym
No. Kurwa, jakie... Nie, 15, co ty? To byś tak lekko nie wjechał. No. Michael, kurna, wyrywa.
Tempo mamy zabójcze, średnia jakieś 20 na godzinę. 25.
No dobra, przybyliśmy już kawałeczek drogi. Nieduży odcinek. Jesteśmy na Sadybie. No i właśnie jedziemy, zbliżamy się do Wilanowa. Dojeżdżamy.
Ale jedziemy z wiatrem.
A tutaj mamy muzeum. No jesteśmy w Wilanowie. Teraz właśnie będziemy jechali na stronę Góry Kalwarii, w stronę przez Konstancina Jeziorna. No, ale to ładnie. No nie?
Nasza rekreacyjna.
Wow. Ładnie to jest. Fajnie, można sobie posiedzieć. Co to za kurna trudności się pojawiają?
Pa, nowa ulica.
Jaka nowa ulica?
Była ta ulica, to nie było.
Było.
Była?
Ona była.
A, tam miałem dostęp.
Stąd był wyjazd. O, tutaj.
I tutaj ulica była.
Taka.
Tylko że teraz to jest...
A tam ulica.
Teraz rozbudowali to, wiesz, zobacz, kurwa, osiedle już pobudowali tam. Bo tych osiedli nie było.
No ale to na Wilanowie nie ma więcej niż trzy piętra zawsze są, czy cztery na Wilanowie. We wszystkich blokach nie ma takich wysokich w ogóle. Pewnie zabronione.
I są windy. I są w każdej windy.
No ale samochody nie ma gdzie parkować, kurde, tutaj, bo...
Zobacz, ile miejsca, kurwa.
<laughs> Ale nie parkingowe.
Zobacz, jaka Arizona <laughs> się tutaj rozprzestrzenia.
No i tramwaj tu będzie niedługo.
No i właśnie już jesteśmy w drodze po zwycięstwo.
Powrót.
<laughs> Kurwa, w drodze powrotnej. Nie, już prawie jesteśmy w Konstancinie Jeziorna.
Dlaczego to Trzeba to pamiętać, to o, Premium Burgers, kurde.
A Michał tylko obczaja, gdzie będzie
<laughs>
O!
odbierał Wolta.
A, ja już tutaj zapisuję w głowie.
<laughs> Tak. Bo już za niedługo tutaj kurna Wolt startuje. Za niedługo dostawy będą. Szalona Forza. Szalony Agility S.
Tu nie dojedzie.
Turbo dojebany. <laughs>
Na Mazurach plus jeden.
Tak, to koniec Warszawy. Powsin. Motherfucker.
Się kurwa na nic.
No, czekaj, bo kurwa, bo to zajebie i dalej pojedzie.
No to patrzę.
<laughs> No nie, no jest niby ścieżka, tak, tak.
Połączone.
Teraz jedziemy na Gossy Kopyty.
No tu mam, tutaj mam ten, pokazane, że dobrze jedziemy.
I od Gossów Kopytów już będzie na górę tamten.
Ale co, jedziemy na prom?
Nie, jedziemy do Wisły, do tej drogi, żeby na górę Kalwarię skręcić.
Aha. No właśnie, bo do Góry Kalwarii jedziemy chyba Wisłą, bo tak nie za bardzo chce nam się chyba jechać normalnie asfaltem. To pojedziemy fajną drogą. I ten sam odcinek wrócimy kawałeczek tą samą drogą, nie? No, a więc sobie zapierdzielamy ku Wiśle. Bo zamknięte. Ale tu można objechać. Dobry?
No nie, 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 wiesz, bo...
Tak, okej. I dobra. O, a my mostem sobie pojedziemy. O, i widzisz?
Weź jedź po tym tu na górę.
A nie, to wiesz. Ja to już nie jestem w tym wieku, nie? No właśnie, teraz przerwa na loda, kurwa.
Tak, idźcie, ja popilnuję, a potem ja wejdę. Tak, jakie klimaty, kurwa.
Dobra, ja nie wiem, czy ja dojadę.
Dobrze. Jak to nie wiesz, czy dojedziesz, kurwa? Oczywiście dojedziesz. Zaraz żarcie dojebiesz i dojedziesz. Na 100%.
Już dojadłem. Już zjadłem.
No ale to nie żarcie. Zaraz poczekaj.
Żarcie, żarcie.
Weźmiemy jakiegoś, kurwa, kepsona. Mięsona.
Tak, i zaśniemy nad tą Wisłą, kurwa.
<laughs> Ja mam jeszcze, kurna, zrówki.
To była kanapka z pasztetem, mogłeś wziąć.
No. Dobra, jedziemy. Kieruj, panie.
Pamiętaj, że...
Oni zaraz wracają, a ja do Puław jadę.
Tak, no i teraz prawdziwa przygoda. Przygoda, przygoda, urodziny kota. Michał! Zawodnik wjeżdża na wał. Teraz Michał, numer 2, z napisem Scott RC. Teraz, a teraz jedziemy prosto. Prosto, kurwa, pod te bagna. Bagna. Tutaj jedziemy, kurna, gdzie ty pojechałeś? Tutaj jedziemy. Nie, nie, nie. Tam to, kurwa, wiesz. Chodź, jest okej. O, widzicie, kurna. A oni już się przestraszyli tych gówien.
No bo zobacz, to
Przecież to sucho, suchutko. Oponki masz, napęd, kurwa, pod takie tereny. Stary, po chuj ci asfalt. No. Co, kurna, po Mazurach nie jeździłeś?
Ale ja po asfaltach tylko na Ja tylko po asfalcie.
Skuterem, czy co? <laughs> Skuterem. Po Mazurach skuterem nie jeździłeś.
Jechałem rowerem przez Mazury, to też nie
<laughs> Ech ty, kłamczuszek, kurwa. Ogólnie wypad bardzo dobry. Panowie, podoba wam się wypad?
Tak!
Hurra! <laughs> Hurra! No, za niedługo góra już, Kalwaria będzie. Kepsy, kepsy.
Ja się trzymałem jednak asfaltowy.
Nie, fajna droga tutaj. O, tereny górzyste. Co tam?
2 godziny autobus jedzie.
<laughs> Za 2 godziny autobus.
To nie jest autobus, jest taki mały.
Ale co to jedzie taki normalny?
Nie, taki van mały.
W Niemczech dużo drzew owocowych rośnie, wiesz? W polach, gruszki, jabłko, o, czereśnia. Patrz, ile czereśni, kurwa. Do Puław jechać teraz.
Albo przez Kozienicę, albo przez Dęblin. Albo w Górze Kalwarii na most na drugą stronę Wisły, albo tą stroną Wisły.
Do Kozieni. Bo słyszycie tego wariata?
Obojętne, to jest taka sama trasa.
Pod kebabem sobie sprawdzisz trasę.
Pod kebabem, no.
Jest 3 km mniej, <laughs> to tam pojechać.
Ja ci piwko dam, kurwa, zerówkę na ten.
A zerówkę to tak, ale
Zeróweczkę, no ja tylko zerówkę, bo ja przecież, kurwa, nie ten.
po tym to bym, kurde, coś napiłem w alkoholu i tak mnie głowa bolała.
<laughs> No bo wiesz, kurwa, kto na Mazurach pije piwo?
Myślałem, że nie?
Tam się, kurwa, po prostu, wiesz, relaksuje, no.
Ja kolega jak
Jesteśmy w Górze Kalwarii. Hurra! Dojechaliśmy do Góry Kalwarii. Będę mówił, jaki jest grade. Czyli uchylenie jest 6%.
Da.
No.
Nie, więcej.
No, takie żółte jest. Nie, on dobrze pokazuje. Tu widzisz? Tu 6%. Nie, nie, on dopiero dochodzi.
Nie, tam.
7, 8. Nie, no teraz to już jest z 12. Tak, 8, 9, 10.
No ja bym tu elektrykiem 20 na godzinę wleciał. Pod tą górkę.
Nie, no to więcej. Tu więcej niż 10.
Ja to widziałem.
12. O, 11.
A jak on tam jedzie? No.
Przecież ty podjeżdżasz pod tą, kurna, Agricolę.
A tylko jakaś taka łagodniejsza.
Kurwa, Agricole to ja trzy dychy. Straty prędkości.
Huh. Stary, nie ma cardio już. Huh. Kurwa, tak można zdechnąć. O kurwa. O, Forza.
Tak, który rocznik?
Proszę państwa. O, Forza taka jak moja. Tylko że ona jest ładniejsza, no. To jest 16, 15 albo 16 rok. <clears throat> Ta Forza. Te są najlepsze. Te starsze. No dobra, Michał mówi, że ten kebab, co jest najbliżej, najgorzej jest oceniany, więc jedziemy do tego, co będzie oceniane bardzo dobrze. Wiecie, że tu jest knajpa dla rowerzystów? Tam?
Habibi.
Tam wszystko wiesz, o kolarzach, kolarzy, o zobacz ile rowerów.
Oczywiście, siedzą, zobacz.
No.
Ale tam musi. A nie jakiś kebab Habibi.
Nie no, na Habibi.
Nie no, kurna, kebab, kebab.
Gdzie ten Habibi? Prowadź.
Ja jestem za kebab. O, widzisz? Góra Kalwaria.
Góra kawiarnia.
O, góra kawiarnia, no.
Kawiarnia. No tak, bo tu każdy tędy wyjeżdża.
Nie wiem, ja tam... <laughs>
Każdy oszołom.
Tak. Ostatnio tu tosty jadłem.
Tutaj.
Mhm.
Zamknięte.
Urlop?
Ale tam dalej są drugie kebaby.
Uuu, do 10 lipca. Ktoś tutaj, kurna, pojechał na... Gdzie? Na Zanzibar.
Do Władysława.
<laughs> Ale zobacz. Ale tutaj na przykład, zobacz jaka ciekawostka jest na górze.
Uroczy taras.
Ktoś wychodzi i od razu w kebabie, kurwa.
Michał, uważaj, bo ktoś na taras wychodzi.
<laughs> Ktoś na taras. <laughs>
No to prowadź do tego następnego.
Ale to nie jest kebab.
Może jakiś dobry.
Kebab King Hub.
O, King Hat?
Ale to inny
Ale 3,8.
Co? Przejedziemy się? No kurwa, ja okulary mam. Zajebiście. Wysiada, a może pizzę kurwa weźmiemy?
No też może. Ale nie ma jakiejś jeść, no to tu. To jemy to ulicy, wybierzemy to.
O, Firasa.
Tutaj jakiś koń.
Kebabik.
Kurwa.
<laughs> Kurwa, kurwa z tym hamulcem, kur.
Ja to chyba do...
I co, z okienka?
Ja?
Roweras.
Malutko można sobie dwa spiąć.
Ja nie.
A, bo ty nie jesz?
Dacie mi gryza takiego, skarpego. Powiedz go.
Nie wiem, ale...
Nie no, przestań, kurna.
Nie, ja nie zjem całego.
Jakiego gryza?
To my dokończymy twojego, nie martw się.
Jakiego gryza, kurna? No małego, weź sobie małego, a co nie zjesz, to sobie, kurna,
Nie martw się.
Daj mi zachlapi mi te wnętrze.
nie wiem, do siostry. Siostra. No siostra.
Zeżresz, kurwa, nie tego.
Siostra ci ten zje. Dobra, chuj tam. Ty, a fakturę może weźmiemy, <laughs> kurwa, na MB. Nie.
O, kurczak, wołowina mix.
Dobra.
Nie no, ja tego wezmę sobie.
O Boże.
Czy zestaw?
XXL-a?
To zestaw.
Nie wiem.
Jaki bierzemy?
Nie, ja to biorę w tym, w bóle.
Kebab.
No, do łapy tak.
Okej.
O, najadam się i jadam. Tam. Ale zaraz muszę obliczyć,
Co?
którą trasą jest krócej.
Gdzie?
Którą stroną Wisły do Puław.
Tutaj?
No, zaraz zobaczę.
Jakich Puław, kurna, o czym ty mówisz?
No jadę, no.
Tak.
Dobra, to ja pożyczam zielone.
No on faktycznie do Puław chce jechać. <laughs> No, czyli tak, zamówiliśmy sobie kebaby. No i teraz Michał chce jechać do Puław.
Nie ja, ten drugi.
No, on chce jechać do Puław jechać. A my z Michałem wracamy spokojnie sobie Wisłą do domciu.
38 km mamy.
No, 38 km i będziemy.
Ode mnie, czyli ty masz 40.
No.
Jeszcze 40 wystarczy.
No dobra, zjemy i w drodze powrotnej coś tam jeszcze nagramy. Zobaczcie, jaka armia tutaj czeka, głodna. Pożegnaj się.
Średnie tempo.
Pożegnaj się ładnie.
Jadę do Puław, teraz jeszcze jako tako wyglądam, ale tam za chwilę będę żygał i tak dalej, będę cierpienie.
Nie, pierdzielę, ale szczerze mówiąc,
Nie wiem jak było.
Weź piwo w rękę.
no. No dobra, Michał.
Wypił browara, weź.
To narka.
I pojechał.
No, wypił browara i teraz już.
<laughs> Dostał powera.
<laughs> Dobra.
Na razie.
Zatrzymaj się.
Powodzenia.
Ile? Ile on jedzie?
90, 90.
90 km.
A my mamy 40.
Mamy 40 km.
To niezły.
Niezły szajs.
Na spokojnie się wróci. Nie.
Nie no.
Ja nawet zmęczony nie jestem.
Jak chcę.
Na razie. Tylko to tak jak mówisz, tam jest ten moment, o którym 40, ale jakie to tempo.
No. Ale co my przejechaliśmy, kurwa? Ile? 40? Daj spokój.
I w takim samym wrócimy i na 19 będziemy.
No dobra, my wracamy z powrotem. Tak, a teraz lecimy w dół. A chuja, nie nagramy go pewnie. Zobaczcie. A, nie, to jest jelonek, Jeleń mały.
Jeleń mały. Młody, no. Zrób
O, zapierdala. Te. No a my w sumie przejechaliśmy 51 km. No i teraz nam zostało jeszcze 40, tak?
Nie, 25.
A, 25. O. Chodźmy zobaczyć.
Idziemy dalej, musimy tym wałem pierdolę.
No, tamtędy. Co, idziemy zobaczyć prom?
No dobra, jak już jesteśmy.
Jak już jesteśmy,
Ty, a zobacz, ile on tu ma do przepłynięcia.
podjedziemy. Dobry?
Dobry.
Osoba, rower. A, rek.
7, 7.
A, 7 zeta, tak? Okej, dzięki. Można by było spróbować.
Sprawdzić, nie? Ale my i tak to nam kurwa nic nie stracą.
No.
Tyle, że może Aston.
No dobra, wracamy na wał.
No nie ma wyjścia.
Siemanko, siemanko. No teraz jest godzina 17. Przepraszam, jest godzina 18. No to przejechaliśmy jakieś 80 km. Górka, Michał pojechał do siostry, do Puław. Michał pojechał do domu, a ja wracam do siebie. A więc pamiętajcie, sport to zdrowie. Wychodźcie z domów, wstawajcie z kanap, ruszajcie się więcej. Chociaż ja ostatnio nie świecę przykładam, <laughs> tylko też kurna siedzę tylko na skuterze. Ale zobaczymy. Znowu kurna kontuzja kolana. Znowu mam coś pod kolanem, jakiś ból pod tym. A więc no nie wiem. 24 jedziemy na Mazury. A tam na pewno pojadę na dwie nocy pod namiot. A więc jeszcze nie koniec wypraw rowerowych w tym roku z nocowaniem. Będzie taka wyprawa, będzie materiał, będzie film. A tak ogólnie przeważnie teraz skupiam się na moto. Wszystko, co dotyczy skuterów. No dobra, to życzę wszystkim fajnego dnia lub wieczoru. Wszystkim życzę spokojnego weekendu i trzymajcie się. Subskrybujcie kanał i pa.